Cześć, witajcie na kanale DropBeast. W tym filmie pokażę wam 5 produktów, które aktualnie trendują, które warto sprzedawać w maju i w ogóle przez całe lato. Zanim jednak przejdę do tych produktów, to zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z nowymi produktami i pomysłami na sklepy internetowe i zapraszam do oglądania. Pierwszym produktem, który warto sprzedawać aktualnie i w ogóle przez całe lato, myślę, że będzie warto sprzedawać, to jest opaska na komary. Ta opaska już w tamtym roku, pamiętam, w Polsce robiła bardzo dobre wyniki. Cena sprzedaży to może być jakieś $20. Cena produktu na AliExpress to 17 centów, ale $5 jest około za wysyłkę. Jeżeli chodzi o AliExpress, to ten produkt tam znajduje się na dwóch, może trzech aukcjach, co pokazuje, że jest dosyć stosunkowo nowym produktem i jeszcze bardzo dużo osób o tym nie wie. Jeżeli chodzi o dostawy do Polski, 19 i 20 dni do USA, to jest trochę dużo. Natomiast co jest fajne, to to, że na Allegro znajduje się ten produkt i na Allegro ten produkt jest bardzo tani, bo to jest 7 zł, około 6 zł dostawa, więc za jakieś 12-13 zł macie ten produkt i myślę, że spokojnie moglibyście go tu sprzedawać za jakieś 60 zł. W tamtym roku pamiętam, że była osoba, która sprzedawała to za 129 chyba złotych, więc mimo wszystko jest naprawdę bardzo duża przebitka. Jeżeli ktoś by chciał tutaj działać sobie w Polsce, zdecydowanie może to sprzedawać i jutro jest już u osoby, do której zamówimy, więc bardzo fajny przedmiot i bardzo fajny pomysł, jeżeli chodzi o Polskę. Tego typu produkty sprzedają się co roku i będą się sprzedawały ze względu na to, że no tutaj dalej mamy problem z tymi kleszczami, z komarami, a tutaj ten produkt niby ma to wszystko odstraszać. Nie wiem, ponieważ nie testowałem tego, ale możliwe, że faktycznie tworzy jakąś taką bańkę ochronną. Jeżeli chodzi o datę dodania i tutaj w ogóle, jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku, to została stosunkowo niedawno dodana, ale mimo wszystko fajne wyniki robi i myślę, że tutaj pokazuje to, że jest to dosyć taki wschodzący trend, można byłoby powiedzieć. Jeżeli chodzi o jakieś zainteresowania i sprzedaż poprzez Facebooka, poprzez Facebook Ads, to rekreacja na świeżym powietrzu, jakaś aktywność w terenie, biwakowanie czy piknik, no to są takie zainteresowania, które zdecydowanie działają w tego typu produktach. To również widać w komentarzach, jeżeli chodzi o ten reklamę na Facebooku, jakieś zainteresowanie tym produktem, więc zdecydowanie jest to coś, co warto byłoby sprzedawać. Jeżeli chodzi o kolejny produkt, jest to nakładka na zęby. I jest to produkt, który tutaj został oznaczony chyba jako hot albo jako wschodzący trend, ze względu na to, że no ten produkt robi bardzo dobre wyniki na reklamie na Facebooku, 8000 polubień, 2 2000 i jest to produkt dosyć taki wow i produkt, który gdzieś tam pomaga no, ukryć pewne no nie, pewne rzeczy i przez to no tutaj zdecydowanie działa ten produkt. Właśnie jak ktoś chce zrobić jakieś zdjęcia i tak dalej, czy chce lepiej wyglądać, no to tutaj taka nakładka działa bardzo dobrze. Reklama w bardzo fajny sposób zrobiona i pokazująca problem oraz jego rozwiązanie. 20 dolarów i tutaj ten produkt nawet jest tańszy ogólnie z wysyłką niż nawet ta opaska. Ale jeżeli chodzi o dostawę, no to tutaj mamy do Polski 19, to jeszcze można byłoby się pokusić, natomiast 30 dni do USA jest to trochę dużo, musielibyście ten produkt może znaleźć na jakiejś Alibabie, czy tam to może w miarę fajnie by to działało. Ocena produktu 5%, aczkolwiek tylko jest jedna opinia, mamy tu krótki opis. Na Allegro również ten produkt się znajduje, chyba trochę, nie, w takiej podobnej formie, więc jeżeli ktoś by chciał sprzedawać to z Allegro, to również jest to bardzo dobry produkt. I tutaj też jest, z tego co wiem, było bardzo dużo zamówień tego produktu, chociaż widzę, że ocena to jest tylko jedna gwiazdka, ale opinii jest tylko jedna ocena, więc tak naprawdę jedna ocena to może wiele tutaj nie znaczyć, ale widać, że 90 osób kupiło aż 99 sztuk, więc no ten produkt jest kupowany. Jeżeli chodzi o grupy odbiorców, no to mamy tutaj jakiś uśmiech, zęby, białe zęby czy Oral-B, różnego rodzaju pasty do zębów. Co ciekawe, myślałem, że jeżeli chodzi o ten produkt, to tutaj ludzie będą pisali raczej negatywne rzeczy w komentarzach, natomiast wiele osób twierdzi, że im to jest potrzebne, że im się to podoba, że bardzo czegoś takiego potrzebowali i niektórzy już nawet to zamówili, z tego co pamiętam, i tutaj są zadowoleni z tego produktu, więc no zdecydowanie jest to też produkt, którym warto byłoby się zainteresować. Może nie jest to konkretnie produkt na lato, jakiś typowy produkt na lato, ale mimo wszystko jest to produkt, który się sprzedaje, więc warto byłoby się tym zainteresować. I tak samo jest z wiszącym odtwarzaczem płyt CD. Jest to produkt, który fajnie sprzedawałby się, myślę, na TikToku. Z tego co pamiętam, na TikToku ktoś wrzucił pewną reklamę tego, czy tam ogólnie nagrał wideo i dzięki temu to się tak tutaj rozpowszechniło i faktycznie ten przedmiot zyskuje tutaj teraz dosyć duże sprzedaże i dosyć fajnie sobie tutaj z tym działa. Produkt to jest $35, 18 cena wysyłki, więc jest to trochę dużo, więc to jest taki trochę high ticket produkt, no może nie na tyle high ticket, ale za 69,99 musielibyśmy go jakoś tak sprzedawać, żeby wychodzić około $20 profitu. Na AliExpressie zdecydowanie znajduje się ten produkt, również tutaj w miarę tych zakupów ma 4,7%, więc to jest bardzo fajna ocena. Dostawa do Polski 18 dni, dostawa do USA 30, więc tutaj też musielibyśmy się zastanowić. Tego produktu nie ma na Allegro, chyba nie było nawet nikt nie prowadził dropshippingu tego produktu, więc jak ktoś działa sobie na Allegro, myślę, że można to wystawić, bo przedmiot jest dosyć fajnym przedmiotem i 10 tysięcy polubień w Facebooku, na reklamie na Facebooku, więc to też tutaj pokazuje, że dosyć fajnie ten przedmiot tutaj wygląda. Jeżeli chodzi o tą reklamę, to tutaj gra muzyka Więc fajnie zresztą wygląda ten przedmiot, jest to taki trochę produkt wow, zdecydowanie dla osób, które tym tematem by się zainteresowały, to tutaj jest nawet fajnie wokół tego można byłoby zbudować jakąś markę. Jeżeli chodzi o zasięgi, jeżeli chodzi o grupę odbiorców, to płyta kompaktowa, Empik czy jakiś wykonawcy różnego rodzaju, więc to jak najbardziej tutaj można zrobić. Jeżeli chodzi o tutaj komentarze pod tą reklamą, to było bardzo dużo jakichś takich dziwnych wiadomości promujących inne jakieś tam kanały na YouTubie i tak dalej. Natomiast ogólnie też raczej good product, coś tutaj niektórzy mają różnego rodzaju opinie na ten temat, ale wygląda to fajnie i myślę, że jako dodatek taki do pokoju zdecydowanie to widać, że się sprzedaje. No i tutaj mamy produkt taki typowy, jeżeli chodzi o lato, czyli stojący hamak. No to zdecydowanie ten produkt również się tu bardzo dobrze sprzedaje, można byłoby go sprzedawać za około 60 dolarów, 60 dolarów, no i mamy tutaj profit 33 prawie dolary. Jeżeli chodzi o ten produkt na AliExpress, to fajnie, bo mamy tu dostawę do Polski 8 dni, aczkolwiek tutaj ta ocena sprzedawcy jest troszkę niska. Myślę, że musielibyście poczytać opinie na ten temat, których tu w sumie nie ma, ale może na jakichś innych aukcjach. Bo 8 dni do Polski to jest to zdecydowanie fajny czas, żeby to doszło i tutaj sobie można byłoby to sprzedawać, ale na Allegro też znajduje się ten hamak, tyle że no ta cena tutaj jest naprawdę bardzo duża, no i raczej jeżeli chodzi o Allegro, to bym się nie zdecydował na prowadzenie takiego dropshippingu tego produktu, no bo zdecydowanie ta cena jest tutaj lekko za duża. Fajna reklama pokazująca, że może to stać czy na polu, czy w domu i ogólnie fajnie, że te stojaki ma, to nie trzeba przywieszać tego do żadnego drzewa czy coś takiego, tylko fajnie sobie to tutaj działa. 3000 polubień. Też niedawno została reklama dodana, ale bardzo fajnie sobie tutaj działa. Jeżeli chodzi o grupę odbiorców, no to znowu biwakowanie, Decathlon, rekreacja na świeżym powietrzu czy outdoor life. To są też takie zainteresowania, które działają w lecie na produkty takie, które właśnie związane są z latem. Jeżeli chodzi o tutaj skuteczność tej reklamy, to również bardzo dużo ludzi pyta, ile to kosztuje, że są zainteresowani i tak dalej, więc też produkt jest naprawdę bardzo dobry, no, jeżeli chodzi o to lato. I materac do pływania dla dzieci, kolejny produkt, jeżeli chodzi o lato, więc to też jest produkt, który bardzo dobrze z tego co widziałem się sprzedaje, nawet na AliExpressie to jest prawie 1000 zamówień. Dostawa do Polski jest fajnie, bo 10 dni, dostawa do USA to mimo wszystko 30 to dużo. I mamy tutaj 40 dolarów, 15 profitu, więc to też jest bardzo fajne, bardzo fajna cena. Na Allegro nie ma tego przedmiotu, więc tutaj mamy plus, że jest na AliExpress i 10 dni dochodzi 4,9%, więc jest to dosyć dużo. Fajnie przedstawiona jest reklama, że fajnie tutaj pokazane, nawet nie na samym początku nie pokazany jest ten przedmiot, tylko sam problem różnego rodzaju, że tam dziecko i tak dalej.
Ale później mamy tutaj to i fajnie, bo mamy ten również tutaj to od słońca chroni. Tak więc jest to produkt, który też warto byłoby sprzedawać i tutaj zresztą pokazuje to reklama na Facebooku, która może nie ma wiele polubień i tak dalej, natomiast została mimo wszystko chwilę, może nie chwilę temu dodana, ale już jest trochę i aktualnie dalej ona chodzi, więc widać, że na pewno tutaj jest czerpany zysk z tej reklamy i zainteresowanie tutaj mamy jakieś Fisher Price, baseny pływackie czy rodzice małych dzieci, no to wszystko związane z dziećmi, bo to jest właśnie taki tego typu produkt. No i skuteczność reklamy, no to z tego co widziałem, bardzo dużo osób zachwyca się tym produktem i faktycznie no dla osób, które posiadają takie dziecko, no to zdecydowanie one, takie osoby chcą jak najlepiej, żeby to dziecko miało i doświadczało tego wszystkiego, no więc jest to produkt, który no zdecydowanie rodzice kupują swoim dzieciom. Dajcie mi znać w komentarzu, który według Was produkt będzie sprzedawał się bardzo dobrze tego lata, z tych 5, które pokazałem, chyba że macie jakieś inne ciekawe propozycje, to dajcie mi znać. A w tym filmie myślę, że to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś inne pytania, to również zostawcie je w komentarzach i słyszymy się następnym razem.